Cześć, to ja, wasz ulubiony vloger. Piękna niedzielna pogoda, słoneczko. Woda nie tak zimna jak moja pod prysznicem. Także zachęcam cały czas do kąpieli, do pływania. O, ktoś mnie tu ukradkiem nagrywa z brzegu. Będzie widać mój wielki brzuch. Marysia już po treningu, załączę obrazek. Uciekła mi po prostu do wody. Twarda babka z niej. Naśladujcie. Pozdrawiam wszystkich. No, jak widzicie, jeszcze raz piękne słoneczko. W tle dziewczyny się przebierają. Jeszcze raz zachęcam do pływania. Warto. Brakuje mi koncepcji na jakieś sensowne zakończenie, więc do widzenia, kłaniam się, pozdrawiam.